Jest 25 kwietnia 2025 roku. Po raz kolejny spotykamy się z Państwem, tym razem w Poznaniu, w hotelu Mercure, gdzie za chwilę rozpocznie się konferencja prasowa z udziałem Krzysztofa Rutkowskiego. Proszę powiedzieć, kiedy rozpocznie się proces kontrahenta, który nie zwrócił Wam 4 milionów złotych tutaj przed Sądem Okręgowym w Poznaniu?
Proces odbędzie się 6 maja.
Czy jest gwarancja, że oskarżony stawi się w sądzie, bo z tego co wiem, do tej pory wszystkie wasze wnioski o jego aresztowanie zostały odrzucone przez sądy na terenie Wielkopolski?
Nie ma żadnej gwarancji, że się wstawi. Prokuratura po prostu w Krotoszynie go nie aresztowała, gdzie popełnił jeszcze kolejne, mając zarzuty, popełnił kolejne przestępstwo.
Czy to prawda, że w międzyczasie, kiedy trwały czynności śledcze, ten wówczas podejrzany był niedostępny dla prokuratury, bo ponoć leczył się w specjalistycznym szpitalu?
Prawdopodobnie tak, tego dokładnie nie wiem, jak tam to wszystko wynikło, ale prawdopodobnie leczył się w szpitalu jakimś tam profesjonalnym.
Czy to prawda jest, że również został wezwany do prokuratury rejonowej w Lesznie w związku z innym przestępstwem, które zostało popełnione właśnie w związku z wyłudzeniem od was mięsa na kwotę 4 miliony złotych?
Tak, został, miał złożyć zeznania w stosunku do firmy kolegi, gdzie razem prowadzili interesy, bo kolega został oskarżony o kłamstwo, że składał fałszywe zeznania.
Czyli to jest ten wątek, który również nagłaśnialiśmy w naszej telewizji, gdzie początkowo okłamał komendanta miejskiego policji w Lesznie, prokuratora rejonowego w Lesznie, a po waszej interwencji, bo to państwo odnaleźliście, krótko mówiąc, w zabudowaniach gospodarczych poprzez system internetowy dowody, że to były kłamstwa, dopiero wtedy zostały podjęte czynności takie mocne śledcze.
Tak, zostały podjęte i to mocne czynności śledcze przez prokuraturę rejonową w Lesznie, gdzie znowu Się nie wstawił na odczytanie zarzutów. Pan składał zeznania. Nie wiem, dowiedziałem się, że kłamliwymi sprawami, że oni się w ogóle przez półtora roku nie kontaktowali z tym wspólnikiem, że w ogóle nic ich już nie łączy, a we wrześniu 2004 roku oszukali następną osobę na 300 tysięcy złotych.
2024 roku.
Tak, 24 roku.
Mhm. Proszę powiedzieć, bo ja byłem z Państwem kilka miesięcy temu tutaj w Poznaniu, w prokuraturze regionalnej, gdzie złożyliście Państwo bardzo szerokie zawiadomienie, już nie o poszczególnych wątkach, ale o działalności grupy przestępczej, zorganizowanej grupy przestępczej, która działa na terenie Wielkopolski i również w Zielonej Górze. Ta prokuratura rejonowa, okręgowa również podlega pod region prokuratury regionalnej w Poznaniu. Czy zostały te wszystkie śledztwa połączone w jedną całość i prowadzi to jedna jednostka prokuratury, czy one są nadal rozproszone?
Nie, nadal są rozproszone. Prokuratura w Zielonej Górze prowadzi osobno w sprawie, gdzieś mąż podarował jej wartość tam mieszkań za ileś tam milionów złotych.
Czyli wyzbywał się majątku, już wiedząc, że jest ścigany przez prokuraturę.
Tak, że jest ścigany przez prokuraturę. Wiemy, że policja już zaczęła śledztwo w tej sprawie, a co do grupy zorganizowanej jest podejmowane w Ostrowie Wielkopolskim.
A dlaczego w Ostrowie Wielkopolskim, skoro przecież prokuratura regionalna w Poznaniu przekazała całość do prokuratury okręgowej w Poznaniu, a ta przekazała tę sprawę do Krotoszyna? Miał to Krotoszyn prowadzić.
Prokuratora w Ostrowie, poprosiliśmy prokuratora w Łodzi, żeby zostało
Prokuratora regionalnego w Łodzi, tak?
odebrane śledztwo w prokuraturze w Krotoszynie, gdy nastąpiło tam mataczenie. I prokurator w Łodzi przypilnował tego konkretnie i obiecał nam, że to wszystko wróci na normalne tory. I tak się stało. Prokuratora Okręgowy w Ostrowie prowadzi tą działalność przeciwko grupie zorganizowanej.
Okręgowa w Ostrowie Wielkopolskim. Czy jesteście Państwo teraz zadowoleni z tego, że Ostrów Wielkopolski przejął tą sprawę z Krotoszyna?
Z pierwszego punktu widzenia jestem bardzo zadowolony, gdyż pojechałem na spotkanie z prokuratorem, który to prowadzi, nie będę mówił nazwiska. Powiedział, byłem zaskoczony, jaką wiedzą już dysponuje. Byłem bardzo zaskoczony i profesjonalizm, tak.
Czyli profesjonalizm.
Byłem zaskoczony. Na dzień dzisiejszy nie wiem, bo Jeszcze nikt nie dzwonił, co tam się dzieje, ale rozmawiałem z pewnym policjantem, że idzie ku dobremu.
I ostatnie pytanie, czy uważacie, że w tej sytuacji, gdzie jest tyle wątków, aresztowanie tych osób, które są wskazane jako członkowie grupy przestępczej, mocno ułatwiłoby działanie organom ścigania?
Oczywiście wystarczyłoby pana głównego, który nas oszukał na 4 miliony złotych, gdzie my ponosimy następne potężne pieniądze, bo odsetki już wyniosły przez te 3 lata przeszło milion złotych. My musimy kredyty brać, ponosić wszystko. Dlaczego sądy nie wezmą to w swoje ręce w jedno sąd jako karny i że on nie poniesie tego wszystkiego w jednym tym, a rozdzielność musimy wpłacić do sądu cywilnego 200 tysięcy, gdzie nas nie stać w ogóle na te pieniądze, jak nam osoba odebrała tyle pieniędzy. I banki nam też, kurczę, utrudniają. Chcą pozamykać, po prostu widać, że małe firmy chcą pozamykać, żeby się powykańczały, a molochy będą rządziły światem. Tak na to to wychodzi. Małe firmy nie mają istnienia na rynku.
I jeszcze jedno pytanie, bo mówił pan, że w 2024 roku została oszukana jedna z pań, która prowadzi również działalność w branży mięsnej. Ile konkretnie straciła?
300 tysięcy złotych, gdzieś się dowiedziałem, że wpłacili teraz w danym miesiącu, którymś miesiącu, dwa razy po 1000 złotych, żeby udawając jak to, żeby mają dobrą wolę.
Dwa razy po 1000.
Do czego dobrą wolę? Za to, że nadal oszukują? To nie jest dobra wola, bo to jest chamstwo, którego powinno się tępić i tacy ludzie powinni dawno przebywać w areszcie i czekać na sprawę.
Czekamy na konferencję prasową, która odbędzie się za godzinę tutaj w Poznaniu i będziemy dalej przyglądać się wszystkiemu, co dzieje się. Oczywiście z kamerą będziemy 6 maja w Sądzie Okręgowym w Poznaniu, by pokazać, czy ten proces ma szansę na to, by się rozpocząć, bo tam jest wielu poszkodowanych na łączną kwotę.
Około 10 milionów złotych, to jest bardzo duża kwota i pani prokurator w Krotoszynie nie widziała, gdzie zamykają za porwanie kosiarki, zaraz aresztują za drobne rzeczy, a tu za miliony, kurde, chodzą sobie wolno i się śmieją, rozbijają się samochodami. Nawet synuś powiedział do dziadka, jakim ty samochodem jeździsz? Zobacz, jakim ja jeżdżę. Gdzie płacą, jego ojciec płaci z naszych pieniędzy leasingi. To jest śmieszne.
Bardzo dziękuję i będziemy wracać do tej sprawy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jeżeli chodzi o kradzież Les Mess, bardzo proszę, może rozpoczniemy od pana Szymona Kwiatkiewicza, który opowie swoją historię. Proszę, żeby przedstaw się Państwu, I powiedz, jak wygląda sytuacja, która praktycznie ma bardzo duży związek również z Wielkopolską, ponieważ sprawa toczy się Krotoszyn, Leszno i okolice. Bardzo proszę.
Nazywam się Szymon Kwiatkiewicz, pochodzę z miejscowości Kobylin, 63 740 Kobylin, koło Krotoszyna. Mój problem wynika z tego, że zostałem oszukany na 4 miliony złotych przez jedną osobę, Szymona M., pochodzący gdzieś koło Leszna. Sprawa jest bardzo poważna, bo moja firma już upada. Ciągnie się to 3 lata. W każdym razie nie miałem żadnej pomocy ze strony prokuratorów, gdzie sprawy zostały odrzucane. Dopiero po kwestii pana Krzysztofa Rutkowskiego, zaalarmowaniu w telewizji, podjęciu pewnych dokonań, zostało to do prokuratury zgłoszone ponownie i odwrócone, gdzie prokuratorzy zaczęli działać. Ale to nagłośnienie było bardzo dobrym ruchem, gdzie zgłosili się do nas ludzie, którzy 5 lat wcześniej zostali oszukani przez tą samą osobę.
Jaka jest skala ogólnie oszustw, na ile milionów złotych może mogło...
Ta skala teraz na ten obecny czas jest na 10 milionów złotych przez tą samą osobę.
I co, ta osoba jest oczywiście bezkarna.
Oczywiście jest na wolności, ma być, rozprawa jest 6 maja w sądzie w Poznaniu, gdzie się obawiam, że ta osoba na pewno nie przyjedzie, bo jest perfidnie przez swojego mecenasa, adwokata dobrze prowadzona.
I tutaj, proszę Państwa, taka mała dygresja i informacja z naszej strony. Jak to jest? I kiedy wreszcie polskie, w sumie polskie władze, polski wymiar sprawiedliwości zacznie dbać o interes pieniędzy prywatnych? Gdyby to było 10 milionów złotych, które zostałoby sprzeniewierzone, wyłudzone w systemie, czy to zbrodni VAT-owskiej, czy innego oszustwa na szkodę Skarbu Państwa, proszę mi wierzyć, człowiek ten by miał wjazd z futryną o godzinie 6 rano, byłby wyprowadzony w kajdanach, spętany, po 3 miesiącach założyliby mu pomarańczowe ubranko, prowadzony byłby w podwójnie zakutych żelaznych łańcuchach I co? Bo byłyby to pieniądze państwowe. Czy wreszcie państwo polskie, które bardzo łatwo bierze pieniądze od przedsiębiorców, które niejednokrotnie, nie będę się bał używać tego stwierdzenia, okrada nas. Ponieważ ja zostałem w tym kraju oszukany. Nie przez złodziei, nie przez bandytów, nie przez oszustów, tylko przez to państwo. Ja zostałem oszukany i pokrzywdzony. Ja zapłaciłem dla tego państwa około 6 milionów złotych tylko dlatego, że ktoś gdzieś naliczył nie tak, jak powinien. Postanowienia sądów są bardzo różne i bardzo zmienne. Ja wiem, jak to wygląda. Kiedy budowała się demokracja, proszę Państwa, w naszym kraju. Kiedy Lech Wałęsa został prezydentem. Zostałem zaproszony do Belwederu przez Andrzeja Kozakiewicza, doradcę prezydenta Wałęsy, który zaproponował mi pewnego rodzaju współdziałanie i zadał mi parę pytań. Oczywiście wtedy dostałem również propozycję do startu tak zwanego BBWR. Nie wiem, nie wszyscy wiedzą, co to jest. To był bezpartyjny blok wspierania reform. I muszę Państwu powiedzieć, że te działania, ta propozycja przede wszystkim miała jeden charakter. Miała charakter pomocy w kierunku ochrony własności prywatnej. I co jest w tym wszystkim najgorsze? Minęło 20 parę lat. Minęło 30 lat. A w dalszym ciągu polska władza, polskie Ministerstwo Sprawiedliwości, polska prokuratura nie dba o własność prywatną. I z tym się mierzymy na co dzień. Nie tylko pan Szymon jest ofiarą systemu, ofiarą tego, że ktoś nie chce w prawidłowy sposób zadziałać, żeby mu pomóc. Oczywiście ta pomoc w tym momencie jest. Wiecie dlaczego? Dlatego, że w pierwszej fazie nagłośniliśmy to. Zajęła się tym i prokuratura krajowa, zajęła się tym prokuratura okręgowa. Te dokumenty chodziły pomiędzy różnymi jednostkami prokurator okręgowych i rejonowych. To jest skamlenie i błaganie o pomoc człowieka, który został oszukany na kwotę miliona euro. I co? I nie ma żadnego oddźwięku w tak zwanych realizacjach organów ścigania?
Są to sytuacje niewyobrażalne, kuriozalne prawnie. Dlaczego? Czy to my jako biuro, czy to telewizja, czy wy jako rzecznicy społeczni macie interweniować i pomagać człowiekowi? Przecież im się powinien zająć prokurator na zasadzie: panie Szymonie, pan usiądzie, wykonywane są takie i takie czynności, pana adwokat może brać udział bezpośredni w czynnościach procesowych, które prowadzone są przy udziale osoby podejrzewanej o popełnienie przestępstwa, możecie zadawać pytania, a to wszystko odbywa się jak jakaś groteska. No to są niedopuszczalne, niewyobrażalne dla nas zachowania, które trudno wytłumaczyć. Jak ja mam temu człowiekowi powiedzieć, jako istniejący wiele lat na rynku polskim przedsiębiorca, biuro, również właściciel pewnych mediów naszej Wielkopolski, telewizja i portal, główny udziałowiec Patriot24. Jak ja mam odpowiedzieć panu Szymonowi, dlaczego tak jest, który mi zadaje pytania? No przecież ja nie jestem w stanie odpowiedzieć za prokuratora czy za policję.
Panie Szymonie, pan się zwrócił o pomoc do prokuratury regionalnej w Poznaniu. Prosił pan o to, by Poznań przejął te wszystkie wątki. Tymczasem prokuratura regionalna przekazała sprawę do prokuratury okręgowej w Poznaniu, a ta zdecydowała, że jeden wątek został przekazany do prokuratury rejonowej w Krotoszynie, drugi do prokuratury rejonowej w Lesznie, trzeci wątek do prokuratury rejonowej w Zielonej Górze.
W Zielonej Górze.
Ta z Krotoszyna została zabrana przez prokuraturę okręgową w Ostrowie, bo pan alarmował, że Krotoszyn umarza i nie jest zainteresowany tym, by tą grupę przestępczą ścigać.
W Ostrowie.
O co chciałby pan dzisiaj prosić ponownie prokuratora regionalnego, jeśli chodzi o tą kwestię rozdrobnienia tych postępowań?
O co prosić? No, żeby ta sprawa została jak najszybciej zakończona, bo my jesteśmy już z żoną wykończeni i nie mamy sił dalej firmy prowadzić. Pieniążków nam zaczyna brakować. Co z tego, że my obracamy dużymi milionami? Gdzie sąd, kurde, odrzucił cywilny, odrzucił, bo żeśmy złożyli wniosek, żeby o odzyskanie odsetek. Sąd odrzucił, bo my obracamy tylko dużymi milionami, bo dany samochód trzody chlewnej kosztuje 250 tysięcy.
Średnio 70 tysięcy euro.
Tak. I co z tego, że my tym, ale zarobki są inne i mamy wykazane wszystko. A sędzia w Poznaniu, czy to nawet w Lesznie, że my, bo my zarabiamy, bo my tego, z czego? My mamy tylko minimalne.
Obracamy, obracamy.
A czy to prawda, że
Obracamy i oni nie rozumieją tego, dlaczego oni nie połączą razem tej sprawy karnej, skoro te odsetki są bardzo duże. On nam już jest, wisi odsetek, przeszło 1 000 000 złotych.
pan Dostarczył ile sztuk tuczników?
4000 tuczników, 3000 tuczników na kwotę 4 milionów złotych.
Na kwotę 4 miliony. Czy to prawda, że w czasie, kiedy pan składał wnioski, by aresztować te osoby, to żona tego przedsiębiorcy, który pan oszukał, wyprowadziła majątek?
Oczywiście przekazał żonie bardzo duży majątek, gdzie żona otrzymała ten majątek, mówiąc, że za pokłócenie jakieś coś tam mąż ją chciał udobruchać, ale żona wzięła na ten majątek kredyt od wspólnika męża.
A czy w międzyczasie, czy to prawda, że zostało dokonane kolejne wyłudzenie koło Jarocina, kolejnej ilości mięsa na kwotę 300 tysięcy złotych?
Oczywiście, żeśmy parę składaliśmy o aresztowanie, żeby nadal nie mataczył w sprawach, nie mataczył z tym i we wrześniu 2004 roku oszukał kobietę biedną na 300 tysięcy złotych, gdzie teraz płaci, dwa razy spłacił po 10 tysięcy, to jest jawne, że to jest oszustwo, bo patrzy jakoś tam zamataczyć znowu, że on już próbuje oddawać to. To jest chore. On już powinien dawno siedzieć.
Czy w tym procesie, który rozpocznie się 6 maja przed Sądem Okręgowym w Poznaniu, pan ma status oskarżyciela posiłkowego? Czy pan będzie mógł uczestniczyć w tym posiedzeniu?
Tak, będę mógł, mam oskarżenia posiłkowego, tak, będę mógł uczestniczyć. Także
Czy wierzy pan, że w tym systemie, gdzie już został wyprowadzony majątek, gdzie nie ma aresztowań, gdzie nie ma takiej charyzmatycznej decyzji prokuratora regionalnego w Poznaniu, jest szansa na to, że pan odzyska majątek mimo zakończenia wyroku?
boję się tego, że nie odzyskam tego majątku, ale jest prowadzona inna sprawa, jeszcze nie mogę tego powiedzieć. Jest prowadzona, skutecznie doprowadzić do odzyskania pieniążków.
Która może skutecznie doprowadzić do zakończenia tego tematu. Ale na razie na ten temat nie mówimy, panie redaktorze.
Czego dotyczyło to oszustwo? Jaki był mechanizm tego oszustwa? Bo tego państwo nie wytłumaczyliście.
Bardzo proszę.
To był prosty mechanizm. Szymon M. ode mnie, dostarczyłem do niego przekazanej przez niego do ubojni.
Tucznik.
Tuczniki.
Dostarczyłem do niego tuczniki. I tak nas długo maglował, około roku czasu żeśmy współpracowali. Pieniążki, było wszystko na czas. Dopiero weszła pandemia.
Czyli jest hodowanie. W ogóle branża mięsna, ja tutaj może pana wprowadzę w ten temat, ma specyficzne działanie. To jest towar, który się może zepsuć. Każdy, kto sprzedaje, jest bardzo zadowolony, że się tego pozbył. Jeżeli chodzi o branżę mięsną, mistrzami byli Włosi. Mechanizm działał w ten sposób. Zamówiony jeden transport mięsa. Jeden transport kosztuje, tak jak tutaj pan Kwiatkiewicz powiedział, około 250 tysięcy euro, czyli około 70, przepraszam, 250 tysięcy złotych, 70 tysięcy euro.
200 zł.
Jeden, zamawiany jest transport, jest płacony. Zamawiany jest drugi, jest płacony. Zamawiany jest trzeci, jest niepłacony. Zamawiany jest czwarty, jest niepłacony. Po prostu hodowanie swojej ofiary Na tym, że raz płacimy na czas, transporty cały czas są wysyłane przez, powiedzmy, właściciela mięsa, czy to jest ubojnia, czy to jest producent tuczników i w pewnym momencie robi się bardzo duży dług. Dług, który niejednokrotnie sięga miliona euro, czyli około 4 milionów złotych. Tak też było w przypadku pana Szymona. Czyli dostarczone, raz zapłacone, raz niezapłacone, raz zapłacone, dwa razy niezapłacone i w pewnym momencie, jak pan podsumuje, to pan zobaczy, że u pana w kasie brakuje 4 milionów złotych. Ale pan ma cały czas tę nadzieję, że jak ktoś płaci, to będzie płacił. Jest to tak zwany numer hodowania sobie ofiary, gdzie część jest zapłacone niejednokrotnie. Musi pan wziąć też to pod uwagę, że mięso, które było wzięte od pana Szymona, powiedzmy za cenę czysto hipotetyczną 10 zł za kilogram, sprzedawane było za 9 zł. Czyli jak przedsiębiorca, jak biznesmen może sprzedawać coś taniej niż kupił? Robi to tylko dlatego, że z góry zakłada oszustwo. I tu mamy z góry, proszę państwa, założone oszustwo, jeżeli chodzi o pana Szymona Kwiatkiewicza.
Czy pan się rozliczył z rolnikami, od których pan wziął te tuczniki?
Oczywiście rozliczyłem się z rolnikami, gdzie musiałem wziąć następny kredyt, bo wiadomo, byłem zaufanym w banku i dali mi factoring. Ale ten factoring nas, kurde, doprowadza do upadku, bo musimy płacić grube odsetki.
No bo brakuje w kasie 4 milionów złotych.
No, grube odsetki.
Każda firma, każde przedsiębiorstwo, któremu będzie brakowało 4 milionów złotych, musi to uzupełnić poprzez kredyty. Marża jest w ramach, marża jest w jakiej wysokości? Ile procentowa jest marża, jeżeli chodzi o mięso? 10, 20?
Jakby było 10%, to bym, kurczę, bym...
Mniejsza. No to czyli zauważcie, obracają bardzo dużymi pieniędzmi, ale z tych pieniędzy po prostu kapie.
No.
Minimum. Mało tego, że kapie minimum, to jeszcze nie mają zwrotu kwoty głównej, którą zainwestowali, ponieważ rolnikom oddali pieniądze. Bo gdyby rolnikom nie oddali pieniędzy, to staliby się oszustami, a rolnicy z transparentami przyjechaliby do nich pod firmę i robiliby, powiedzmy, protesty i wy jako media, czy inne, powiedzmy, ośrodki medialne pokazywałyby pana Szymona jako tego, który oszukał rolników. Bo tak by się to skończyło.
Oczywiście.
I rozliczył kontrahentów swoich, a sam pozostaje w problemie, w którym możemy, niestety, z przykrością muszę powiedzieć, pomóc mu tylko my i wy, jak tutaj jesteście. Tym, że interweniujecie, tym, że telefonujecie, tym, że pytacie u rzecznika prasowego prokuratury okręgowej, regionalnej czy innej. Dlaczego, proszę państwa, tak się dzieje?
Ja nie jestem w stanie na to pytanie panu Szymonowi odpowiedzieć. Po 35 latach działania na rynku polskim w dalszym ciągu, tak jak było kiedyś, jest dzisiaj tak samo. Nikt nie dba o własność prywatną. Nikt nie dba. I cokolwiek byście nie powiedzieli. Tego rodzaju wyłudzenia, kiedy spółka z ograniczoną odpowiedzialnością stworzona jest w jednym celu, po to, żeby oszukiwać, po to, żeby ogłosić swoją upadłość. I nawet jeżeli interpersonalnie składa upadłość konsumencką taka osoba, czy firma idzie w konkurs, niestety idzie zgodnie z prawem, a człowiek zostaje bez pieniędzy.
Ostatnie pytanie z mojej strony. Czy ten człowiek, który pana oszukał, jak on funkcjonuje? Czy on chodzi w obdartych spodniach i jeździ zardzewiałym rowerem?
Nie.
Jak wygląda jego funkcjonowanie?
Jeździ doskonale przygotowanym pojazdem, żona prowadzi biznes.
No, to jest nie do pomyślenia. Na żonę przepisał piekarnię, gdzie bardzo dużo, dużo chleba, poprzepisywał spółki, żeby jeszcze w tym roku poprzepisywał spółki na kolegę, który jego kolega jest też w prokuraturze zgłoszony jako popełnienie przestępstwa w sprawie
Ucieczka z majątkiem. Pomocnictwa w wyprowadzeniu majątku.
oszustwa, składanie fałszywych zeznań. I ma też 7 maja mieć prawdopodobnie stawiane zarzuty, gdzie miał mieć przedwczoraj, ale się nie wstawił. Pani prokurator do niego zadzwoniła i powiedział, że 7 maja się wstawi na godzinę 9. Ale do czego zmierzam? Byli przygotowani, bo pierwszy raz nie udało im się, pani sędzia w Lesznie po prostu go tak momentalnie utemperowała, że powiedziała mu: albo oddajesz ludziom pieniądze, albo cię zamykam. To się momentalnie się rozwiązało, żeby ci ludzie nagłośnili wszystkim dookoła, że taki, taki człowiek oszukuje do tego, na pewno by do tego nie doszło, bo w województwie wielkopolskim by nasze słuchy doszły, że to jest typowy oszust. Tak jak my żeśmy nagłośnili,
W tej chwili nie ma żadnych biznesów z nim. Nie ma.
nie ma żadnych biznesów mięsnych z nim. Udało mu się jakąś babkę gdzieś znaleźć w małej miejscowości, gdzie ma malutki ubój, wyrwać na 300 tysięcy złotych. Ale żeby go pani prokurator, tak jak żeśmy ją prosili, żeby go przymkła, żeby nie mataczył, żeby nie oszukiwał nadal, to on by tej kobiety nie oszukał. Ona by dzisiaj była szczęśliwa.
Zło, które się rozlewa, chodzące zło, które oszukuje, pomimo to, że doszło do sytuacji takiej, że został wskazany organom ścigania, organy ścigania wierne swoim zasadom, ale bierne, nie robiąc nic. Czyli jak zachowują się organy ścigania? Dają przyzwolenie na dalsze działanie przestępcze.
Ale mamy dobrą wiadomość, bo przed chwilą właśnie otrzymałem e-maila od rzecznik prokuratury okręgowej w Zielonej Górze, pani Ewy Antonowicz, że czynności prokuratora prowadzi, jeśli chodzi o kwestię ucieczki z majątkiem tego oszusta i jego żony, więc jest Pani rzecznik wie, że właśnie odbywa się konferencja prasowa, więc mamy na gorąco dobrą informację, jeśli chodzi
Tak Się dzisiaj też, że
Bardzo dziękujemy.
o
tak, dowiedziałem się też dzisiaj, że policja zaczęła już wszczynać postępowanie co do tej sprawy. Także bardzo dziękujemy, pani rzecznik.
A kiedy był pierwszy taki transport, za który nie otrzymał pan pieniędzy?
Trudno po to powiedzieć, bo my dajemy na termin.
Od kiedy zacząłeś robić biznes?
Od kiedy w 2002 roku zacząłem robić, w
22.
20.
2022 roku żeśmy zaczęli robić biznes i fajnie to wszystko po małej solu.
Czyli proszę Państwa, 3 lata doprowadziły do strat sięgających 1 miliona euro, 4 milionów złotych. 3 lata, zauważcie. Oczywiście ten ostatni rok w tym momencie jest tak zwanym rokiem wstrzymania, jeżeli chodzi o biznes, czyli praktycznie przez 2 lata doprowadził do takich strat. Czy są jakieś pytania?
A od kiedy toczą się pana postępowania w prokuraturze?
Proszę?
Od kiedy toczą się postępowania w prokuraturze?
O kurde.
Od
2 lat.
2 lat.
2 lat.
Dobre, 2,5 roku chyba.
Tak.
We wrześniu było rok.
Jak we wrześniu rok? 2 lata.
2 lata.
Mamy 2025, to 2 lata.
Tak, od 2 lat. Mhm. I dopiero teraz 6 maja na ławie oskarżonych zasiądzie ten oszust tutaj przed Sądem Okręgowym w Poznaniu o godzinie
9 chyba, 9:30 chyba.
9:30 rano, Poznań, Sąd Okręgowy, przepraszam, to jest Sąd Okręgowy.
Sąd Okręgowy, tak.
I także prosimy, żeby ci, co takich oszustów widzą i słyszą o takich oszustach, żeby to nagłaśniali, żeby innych ludzi nie przestrzec przed tym wszystkim.
Przestrzec.